Ustawa Stop Łańcuchom, czyli ustawa, która teoretycznie eliminuje cierpienie wśród zwierząt, więc każdy człowiek o dobrym serduszku na pewno tę ustawę poprze. No i tak właśnie się wydarzyło. Obywatele zebrali bardzo dużo podpisów pod nią, no ale jak już się zagłębimy do środka i zobaczymy, jakie są szczegóły, to naprawdę włos na głowie się jeży. Jedna z najważniejszych spraw to jest nadanie niesamowitych kompetencji organizacjom prozwierzęcym, tym organizacjom, które już przecież w ostatnich latach dopuszczały się różnego rodzaju nadużyć. Teraz na podstawie tego projektu będą mogły samodzielnie interweniować w różnych gospodarstwach hodowlanych na podstawie własnego domysłu, czy, czy w tym gospodarstwie wydarza się coś niedobrego. Będą mogli wchodzić, będą mogli konfiskować zwierzęta, będą mogli je wywozić, przetrzymywać, nie wiadomo gdzie. Też były przecież przypadki, że po takich interwencjach zwierzęta na przykład ginęły, rozpływały się w powietrzu i nie można było potem ich zweryfikować. Poza tym, szanowni państwo, no przepraszam bardzo, ale kim jest członek jakiejś organizacji prozwierzęcej? Czy on jest urzędnikiem państwowym? Czy on jest wykwalifikowanym policjantem, prokuratorem, sędzią, kimś, kto może prowadzić różne śledztwa, ustalać różne fakty? Raczej nie. To dlaczego ten człowiek ma mieć możliwość taką, żeby samodzielnie, na podstawie swojej oceny sytuacji, móc konfiskować hodowcy jego majątek, co by nie było, i te zwierzęta stamtąd wywozić w niewiadomym celu, tak? W nie do, nie, do zupełnie niewiadomego miejsca. Ta ustawa absolutnie jest negatywna dla wszystkich hodowców, ale jedną z tych branż, która cierpi najbardziej, to jest branża futrzarska. Coś, co jest ogromnym sukcesem polskiej gospodarki. Największy producent, Polska jest największym producentem w Europie, drugim na świecie zaraz po Chinach. Niesamowity sukces. No i nagle okazuje się, że pod wpływem tej ustawy branża ma w pięć lat zostać zlikwidowana z odszkodowaniami rzędu pięć procent. Absolutny skandal. I to wszystko, ale są też różne inne branże, które na tym cierpią i te, te wszystkie zmiany negatywne w gospodarce mają się odbyć. Dlaczego? Ponieważ ktoś nadał bardzo emocjonalny charakter tej ustawie. Nie możemy traktować zwierząt jak pluszowe misie. Tym bardziej nie możemy tak traktować zwierząt hodowlanych. Gospodarka hodowlana to bardzo poważna sprawa, to bardzo ważna część polskiej gospodarki. Nie można jej oddać lewicowym terrorystom pod władanie. Ten projekt Stop Łańcuchom trzeba po prostu zatrzymać.